Witam Was serdecznie w kolejnym fifowym materiale. Co tam u Was słychać? Jak Wasze wtorki i weekend ligi? Czy skończyliście tam, gdzie chcieliście, czy może wyżej, może niżej? Pochwalcie się. A my przechodzimy do rzeczy, co się dzisiaj dzieje w Fifie i również wczoraj, bo wczoraj nie wrzucałem filmu, tak więc mamy trochę do nadrobienia. Jeśli chodzi o promocję świąteczną, wiadomo, jak to wygląda. Wyszedł Rashford i Murillo. Znaczy, o dziwo ten Murillo jest chyba pierwszym S B C-kiem świątecznym, który powiedziałbym, że nawet w miarę ma ok value. Wymaga składu osiemdziesiąt cztery plus jedna karta z Champions, FUT Champions, jeśli gracie Weekend League, albo drużynę tygodnia. W tej chwili drużyny tygodnia i tak są bardzo tanio, tak więc nie jest źle, jest to bardzo, bardzo solidny obrońca, może się przydać do jakichś zadań związanych z Serie A, a poza tym jego staty są trochę podobne do Cannavaro, więc jeśli lubicie tego typu zawodników, to jest naprawdę solidny. Ale Rashford, no Rashford, Rashford, Rashford. Rashi, czemu jesteś taki drogi? Znaczy, czemu E A cię tak pokrzywdziło? Karta bardzo dobra ogólnie, nie ma co mówić, że nie. Ale upgrade nie za duży, dostał trochę dryblingu i fizyczności przede wszystkim. A jeśli chodzi o jego staty strzeleckie, szczeleckie, to są ledwo lepsze od jego karty podstawowej. Znowu te felerne plus jeden wykończenia, tak jak wczoraj mieliśmy też porażkę w postaci Douglasa Costy, który generalnie jest fajną kartą, tylko że też dostał plus jeden finishingu i w ogóle no i życzyli sobie za to strasznie drogo. Wiecie, o co chodzi, na pewno widzieliście wczorajsze karty. Dzisiaj jest troszkę lepiej, ale wciąż to jest wszystko za drogie, ale mamy też inne rzeczy sobie do pogadania. Przede wszystkim wydarzyło się losowanie grupowe do Road to the Final oraz, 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 co ja gadam, Road to the Final? Losowanie grup z Champions League, która odbędzie się w lutym, wraca do nas w lutym Liga Mistrzów, tak? Wraca też Liga Europy i odbyło się losowanie, które pokazało nam, kto z kim gra. I przez to na przykład taki Real wylosował Manchester City, co spowodowało, że Militao spadł. O dziwo Mahrez chyba też crashnął, więc jedni myślą, że a, Real ma większe szanse, drudzy myślą, że mm, City ma większe szanse. I ogólnie karty, które trafiły na ciężkich oponentów, zresztą mam ściągę, zaraz Wam pokażę, kto na kogo trafił. Jeśli o tym nie wiecie i Was to interesuje, to proszę bardzo. Właśnie Madryt na Man City, spadł też Sancho, który gra z Paris Saint-Germain, P S G, zaraz ktoś mnie zjedzie, jak się mówi. No i co? No i wiadomo, kto tu jest faworytem. Paryżianie, tak więc no Sancho poszedł w dół, Napoli z Barceloną, więc też Alan poszedł w dół. Wiadomo, ludzie się hypują na te mecze i antyhypują w takiej postaci, że właśnie jest nie najgorszy moment teraz, bo uważam, że te karty mogą zlecieć aż za nisko, ale z tym tutaj bym był uważny też z drugiej strony, jeśli chodzi o inwestowanie w te karty, bo one mogą się odbić, ale nie muszą. Na przykład taki Alan, są przecieki, że możliwe, że dołączy do Paryż Parysjanów właśnie, do, do Paryżu. Do P S G, że dołączy Alan. Alan, który obecnie gra w Napoli. Jeśli jego karta przejdzie, to w tym roku będzie mógł, znaczy już technicznie w przyszłym roku będzie mógł dla nich grać, bo to też zmienili rok temu zasady piłkarskie, że nawet jak przejdziesz do innego klubu, który też gra w Champions League, to możesz dla nich grać, chyba że P S G by zrobiło więcej niż jeden transfer i zadecydowało, że ktoś inny będzie za Alana grał, kto też jest, na przykład przechodzi z drużyny, która też jest w Champions League, czyli w tym wypadku właśnie Napoli tam. Więc no nie wiem, myślę, że jego karta może się odbić, jest, odbić, jest to coś, na co można spojrzeć, bo no wiadomo, wiadomo jak to jest z paniką. Tak jak panikują, to, to wystawiają wszyscy naraz i te ceny się coraz bardziej zaniżają i może być dobry moment, żeby kilka takich kart przytulić, ale tutaj byłbym uważny, bo nie mam pewności, czy te karty odbiją. O czym mamy sobie dalej do pogadania? To jest mój Ramos od Karpi, to nieważne. Um, są przecieki, jeśli chodzi o aktualną promocję świąteczną, kto nam jeszcze został, bo tak trochę za szybko, że przeszedłem ten, w ten temat Champions League, a to jest dla Was pewnie ważniejsze, jakie karty wyjdą. Mamy dwa przecieki w takiej postaci, że chyba właśnie jakaś hiszpańska strona podała nam, kto będzie, ale też mamy Twittera od gościa, który do tej pory się nie mylił. Liknął już właśnie Costę, liknął Fekira, wszystko się sprawdzało, liknął Rashforda i Murillo, wszystko, wszystko się sprawdza, więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to też się sprawdzi, że dzisiaj wieczorem mamy Inaki Williamsa i um, Cavaniego wieczorem, dzisiaj, dzisiaj, czyli za kilka godzin. Potem właśnie jest też Cavani, potem mamy Atala z Francji, potem mamy Modric, nie że z, z Francji, że jest Francuzem, żeby ktoś mnie zaraz nie tego, tylko z Ligi Francuskiej. Mamy też Modricza z Chorwacji, jako Chorwat, mamy też Shaqiriego z Liverpoolu jako Szwajcar, bo wiadomo, tak jak Wam mówiłem tam dwa filmy temu, że część tych piłkarzy jest, znaczy jest top dwanaście narodowości, które obecnie są w rankingu FIFA i top dwanaście pozycji z top pięciu lig, bardzo dużo top. Potem Sissoko oczywiście też jest, no jeśli, Sissoko to już od dawna wiemy, że prawdopodobnie wyjdzie, aczkolwiek wiadomo jak to jest. To, że coś jest liknięte, nie znaczy, że się wydarzy w stu procentach i jej też może pokrzyżować nam plany, wszyscy się przygotowują na Sissoko, a się okaże, że Sissoko nie wyjdzie, ale tak też od dawna jest liknięty, że prędzej czy później ten Sissoko wyjdzie. Nawet tak naprawdę wiemy dokładnie, kiedy ma potencjał, aby wyjść. O, jest tutaj, jest tutaj kolejna ściąga, więc teraz mieliśmy Rashforda. Nie, zaraz, czy to jest w tą stronę, żebym się tutaj nie pomylił. Belgia i potencjalne kluby, kluby, które mogą być Francja i potencjalne kluby. Mieliśmy Hertę i, i Francuza, mieliśmy Alqui, Brazylijczyka, mieliśmy Kosztę i mieliśmy... Kogo z tych zespołów mieliśmy? Mieliśmy któryś z tych zespołów? Kogo wczoraj mieliśmy? Nie pamiętam. W każdym razie Tak to wygląda. I dzisiaj mieliśmy Anglię i Sampdorię, tak? To też się zgadza, tak? Bo, bo Murillo jest z Sampdorii. Jeszcze się upewnię, czy to na pewno, czy na pewno ta ściąga się zgadza z prawdą. Tak, tak, tak. Murillo jest z Sampdorii, czyli wszystko by się zgadzało. Nie pamiętam, kto wczoraj był z Costą, ale, ale to chyba musiał być jeden z tych zespołów, nie? Czy nie? Betis. Tak, Betis, Betis, Fekir był oczywiście, dobra, bo już myślałem, że tu jest coś nie tak. No i z tego wniosek, że dzisiaj Urugwajczykiem będzie Cavani i zespołem będzie Reim, Rem, Rems, Rym, Rem, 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 chyba Rem, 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 proszę nie zabijajcie mnie, nie oglądam francuskiej ligi. E, czyli to będzie właśnie Atal, czyli te dwie karty dzisiaj wyjdą. Atal będzie right backiem, czyli prawym obrońcą, prawdopodobnie, a no Cavani wiadomo w ataku. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o leaki i przecieki z promocji świątecznej. Zobaczymy, jak wygląda, będą wyglądać ceny, tak? Ogólnie widzimy, że ta świąteczna promocja niestety jest mocno, mocno za droga. Większość kart jest bardzo przecenionych. Jedyny właśnie Murillo teraz uważam, że nie jest tragiczny, aczkolwiek i tak uważam, że gdyby ta karta była na rynku, to wymienna byłaby tańsza niż on jest jako S B C, no ale niestety to jest jej. Oni robią nam psychologiczne testy, ile jeszcze wytrzymamy z nimi, jeśli chodzi o jak drogie karty będziemy robić, ale pewnie ich statystyki pokazują, że ludzie robią te karty, więc mogą sobie pozwolić na to, żeby wypuszczać je tak drogie. Smutna rzecz, ale prawdziwa. Icon swapy to jest kolejny temat, który dzisiaj chcę zaznaczyć. Icon swapy, przepraszam, nie icon swapy, ikony, Prime ikony prawdopodobnie wyjdą w piątek, bo wykres nam pokazuje tegoroczny, oficjalny, żeby ktoś mi nie powiedział, że to są przypuszczenia, nie, to jest oficjalne, tak samo jak było z tymi wymaganymi ikonami do zadań, które nie są wymagane do niczego i nie będą wymagane. W połowie grudnia, który już mamy, ale mniej więcej, wiadomo, że to jest mniej więcej w połowie grudnia, powiedzieli, że będą Prime ikony dostępne, czyli te prawie najwyższe wersje. Z reguły to były najwyższe wersje, dopóki nie nastały czasy FIFA dziewiętnaście, gdzie właśnie też było o to wielkie, wielkie burdy, że wyszły Prime Icon Moments w końcu, które były jeszcze lepsze od Prime'ów, mimo że Prime były um, określane jako, jako najlepsze wersje ikon, tak? Były, tak były reklamowane, a potem nagle E A zdecydowało wypuścić Moments. W tym roku już wiemy, że Moments będą od połowy, zdaje się, lutego. No i teraz mamy połowę grudnia i powinny wyjść lada moment ikony Prime. Ja podejrzewam, że to będzie w piątek, bo potem to już by średnio można było to zaliczyć jako połowę połowę grudnia, prawda? Więc, więc myślę, że do piątku muszą je wypuścić. Pewnie w piątek wieczorem nie mają innej promocji przygotowanej, więc jeśli chodzi o czy będzie crash rynku z powodu Prime Icon, może być. Tak jak Wam mówiłem i sami to już wiecie, każdy piątek dotychczas, znaczy od pewnego czasu to jest dzień apokalipsy, kiedy rynek spada, szczególnie, że teraz troszeczkę zaczął się odbijać, przynajmniej na pececie. Wiem, że na konsoli macie taką sytuację, że ikony bardzo upadły, chyba dzisiaj był najniższy dzień, jeśli chodzi właśnie o ceny ikon i to jest też troszkę dziwne, biorąc pod uwagę, że base ikony, jakby ktoś nie wiedział, czyli podstawowe, wypadają z paczek z momentem, kiedy wyjdą ikony Prime. Tak więc Tak więc jestem w szoku, że niektóre właśnie karty u Was, czyli mówię u Was, bo podejrzewam, że większość, która mnie ogląda, jest na konsolach. Podobno dzisiaj strasznie nisko były ceny ikon. Czy to oznacza, że to jest dobry moment, żeby kilka kupić? Nie wiem, ludziska. Ja już bym w tym roku naprawdę się pilnował z takimi inwestycjami na dłużej, lepiej flipować i też na aukcji podbijać rzeczy. Też to jest coś, co może czasem powinienem Wam zaznaczać, że szczególnie na pececie, jeśli jesteście, to naprawdę na aukcji można przytulić wiele fajnych kart. Mi się na przykład dzisiaj udało Suareza za trzydzieści siedem tysięcy kupić na rynku, chyba trzydzieści sześć, jakoś tak. W sensie wylicytowałem, odsprzedałem go zaraz moment później za czterdzieści pięć, tak więc zresztą zaraz Wam profity pokażę. Więc no, dla mnie obecnie najlepszą metodą flipowanie, czyli to, co mówiłem w poprzednim filmie, to sprzedawanie jak najdrożej, kupowanie jak najtaniej i wiedzieć po prostu kiedy, co mniej więcej sprzedawać, też operowanie mniejszymi kartami, bo niekoniecznie trzeba dużymi, ale dobra, to jeśli chcecie więcej informacji o tym, to zapraszam do poprzednich dwóch filmów, tam o tym się dużo wypowiadam, jeśli chodzi o trading, a w tym chcę Wam powiedzieć jak najwięcej informacji, bo trochę ich mamy jeszcze przed sobą. Więc w piątek podejrzewam, że wyjdą te ikony Prime. I co to spowoduje na rynku? Nie wiem, ludziska. Mi się wydaje, że może znowu crashnąć, ale nie musi. Ja już jestem przygotowany na, na każdą okoliczność. Czy chcecie sprzedać teraz swoje kluby? Nie wiem, nie wiem. Mówię Wam, w tym roku, a szczególnie przez ostatnie kilka tygodni, nie chcę Wam radzić, żebyście sprzedawali albo kupowali, bo wiecie, jak to z E A bywa. Oni robią wszystko, żebyśmy... Znaczy powiem tak, kiedy nie kupicie swojego zespołu, to i tak na nim pewnie stracicie, bo taka jest tendencja od miesiąca w FIFA, że kiedy byście nie kupili, to wasze karty z tygodnia na tydzień tracą na wartości. Zbliżamy się też do drużyny roku, potencjalnie jedna z najbardziej nahypowanych promocji w FIFA, bo wiadomo, drużyna roku to są strasznie, strasznie przekoksne karty, właściwie najlepsze dostępne na rynku już do końca gry, więc, no, no więc wiadomo, że to też na pewno spowoduje jakieś różne rynkowe yy, wubudziubu, czyli, <laughs> czyli będzie pewnie crash. A jeśli chodzi o yy, obecny piątek, no to wiadomo, wychodzą ikony Prime i co się z tym, co się wydarzy w związku z tym, to powiem Wam jeszcze w kolejnych filmach do piątku, czy jeszcze zobaczę, co się na rynku dzieje. Na pececie rynek troszkę odbił z niektórymi kartami, właśnie u nas z ikonami bardziej i też na przykład odbijają e, takie karty jak, jak, Boże, jak ona się nazywała ta promocja? Faza grupowa, tak? Faza grupowa też troszeczkę odbija, ale wiadomo, to nie jest do poziomu, który był sprzed crasha, który spowodowały te karty tutaj. Po prostu dzisiaj jest trochę wyżej niż było, powiedzmy, w niedzielę, czy tam w poniedziałek nawet, ale, ale to wciąż nie jest, nie jest nie wiadomo jak odbicie. Udało mi się właśnie flipnąć tego Ramosa, co dzwoni do Tesco po karpie. Co ja powiedziałem, odsprzedać. Udało mi się go, no pół snipe, pół flip, wypatrzyłem go za sto czterdzieści dziewięć tysięcy, sprzedałem za sto sześćdziesiąt dziewięć. To i też jakby ktoś mi właśnie nie wierzył, to zaraz przechwytuję się to czy nie.
Gdzie jest mój Ramos? Bo, bo niektórzy myślą, że ja wcale nie zarabiam, więc proszę bardzo, żeby nie było dla niektórych niedowiarków, że, że jak raczej kupuję, to z profitem. Wszystkie informy, które sprzedałem, też są profitem. Sprzedałem niektóre dlatego, ten na przykład był z myśliwym Suarez, więc też się sprzedał za więcej. Suarezach też wiecie, że prowadzę z nimi kartel, więc też je często sprzedaję. Generalnie same profity, sprzedałem trochę informów, dlatego, bo ten Rashford troszeczkę poruszył rynek, przynajmniej na P C, jeśli chodzi o informy, bo jednego wymaga, ale też można go zastąpić Ones to Watch, no ale niewiele, mało kto używa Ones to Watchów, żeby, żeby zrobić to zadanie, raczej bardziej informy. Więc troszeczkę zobaczyłem, że niektóre z moich, z moich informów poszły w górę dzisiaj, więc zdecydowałem się sprzedać. Moreno tam profit z pięć tysięcy, z Jechów kupowałem chyba nawet po dwadzieścia dwa tysiące, więc też fajnie. No i wiadomo, no nie będę wam tutaj po kolei mówił, kogo za ile kupiłem, bo to będzie wszystko trwać za długo. Wiadomo, że też nie wszystko się sprzedało, ale fajnie, że już się tutaj odbijam i udaje mi się sprzedać niektóre informy, ale wiadomo, jeśli wyjdzie taki Sissoko, myślę, że Sissoko będzie najbardziej nahypowany i będzie on wymagał chociaż jednego informa i powiedzmy nie będzie kosztował dwóch nerek i serca twojego, to możliwe, że to też troszkę poruszy informami na rynku, tak? Albo wysokie overale, to prędzej, prędzej wysokie overale z informami, wiadomo, musimy czekać, jeśli, znaczy jeśli wy chcecie czekać, to, to musicie się uzbroić w cierpliwość, aż właśnie wyjdzie coś typu opłacalny Sissoko i wtedy może wreszcie te, te karty pójdą do góry. Widziałem też, że karty osiemdziesiąt trzy są bardzo nisko w tej sekundzie, więc, więc też możecie, możecie w tej chwili dużo przytulić za, za bardzo. Czy to jest kupno pięćdziesiąt dziewięć tysięcy z kotwicą? Chodzi po sto pięć tysięcy, średnio sprzedaje. Nie, to będzie za mało, profit chyba się nie opłaca, bo ten Ramos już zahacza powoli o sto tysięcy na pececie. Dobra, z innych informacji ludziska. Dzisiaj będzie dość długi film, ale włączcie sobie mnie na półtora speeda, to szybkości, to, to może wam szybciej przeleci, <laughs> jeśli przynudzam, ale mam nadzieję, że nie. W drużynie tygodnia, która nadchodzi, nie może być kart, które są już w paczkach, czyli właśnie tego typu Team of the Year nominee. Z tego, co mi wiadomo, nie wiem, czy to jest sto procent potwierdzone, ale chyba tak, czyli to oznacza, że jeśli na przykład De Bruyne miał świetny mecz, a miał z Man City, znaczy Man City kontra Arsenal w ten weekend, jak oglądaliście, to De Bruyne miał genialny mecz, ale nie może go być, z tego co mi wiadomo, w następnej drużynie tygodnia, z tego powodu, że właśnie E A nas załatwiło, że no nie mogą, nie mogą te karty być, bo już mają specjalną kartę w paczkach właśnie w postaci tych Toty nominee, tych niebieskich. One będą w paczkach do piątku. Do piątku wieczór będą dostępne w paczkach. Więc to powoduje, że właśnie tego typu zawodnicy nie mogą być w tym tygodniu. Może E A zrobiło to specjalnie, żebyśmy mieli gorsze red piki przed ikonami, które wyjdą, tymi Prime.
Może chodzi o to, może o coś innego, może po prostu nie pomyśleli, ale umówmy się, wiadomo, że wszystko co robi E A raczej robi dla, znaczy większość rzeczy robi dla naszą niekorzyść, więc pewnie specjalnie ta drużyna tygodnia nie będzie jakaś mega dobrze, mega dobrze, <laughs> mega dobra, ale nie wiem, nie wiem, czy to jest stuprocentowo potwierdzone, że nie mogą być, czy one się zastąpią nagle z czwartku na piątek, znaczy, przepraszam, z środy, w środę już tak, w środę, ja powiedziałem w czwartek, a drużyna tygodnia wychodzi w środę, w czwartek wychodzą marki matchupy zawsze, a, a w środę drużyna tygodnia, więc już jutro. Więc jeśli myślicie, że właśnie ktoś miał bardzo dobry mecz, to upewnijcie się, że nie ma swojej niebieskiej karty obecnie na rynku dostępnej, czyli właśnie tych stoty. Co dalej? S B C-ki drogie, to już wiemy. Bundesliga Player of the Month. Pytacie się, czy wyjdzie dzisiaj, ponieważ kończy się Gnabry. Nie mam pewności. Z tego co wiem, to ogłaszają um, zawsze chyba o piętnastej albo szesnastej, więc jak już to oglądacie, to możliwe, że Bundesliga już ogłosiła swojego zwycięzcę, jeśli chodzi o ten miesiąc, za zawodnikiem miesiąca. Ale niekoniecznie to będzie dzisiaj, też możliwe, że on wyjdzie w piątek, a będzie to prawdopodobnie Timo Werner, bo miał taki dobry miesiąc, że wątpię, żeby był to ktokolwiek inny, a tam połowa też jest z głosowania, więc pewnie bardzo dużo ludzi też na niego zagłosuje. Nie wiem, nie wiem, czy on wyjdzie za cztery godziny, czy w piątek, ale wszystkiego się dowiemy prawdopodobnie za godzinę, czy wy już może będziecie wiedzieć, ale kiedy oni to dodadzą do, do sklepu, to znaczy do S B C K, to, to, to nie wiem, nie wiem, to, to może być dzisiaj, to może być dzisiaj, ale nie dam sobie za to głowy ani ręki uciąć. Co poza tym? No właśnie, w piątek czy będzie crash, to no, trzeba być gotowym na to, tak? Trzeba być gotowym, że możliwe, że wartość naszych klubów znowu w piątek spadnie, bo to jej robi, lubi robić, ale koniecznie się to nie musi wydarzyć, tak? Zależy, czy razem z tymi ikonami Prime zadecydują coś więcej wypuścić do paczek. Jeśli nie, jeśli to będzie spokojny pierwszy weekend od dawna, kiedy nie będzie żadnych specjalnych kart paczek, to kto wie, może rynek się ustabilizuje na jakiś czas, ale też mamy za plecami za chwilę Team of the Year, a poza tym mamy dalej trwającą świąteczną promocję, tak? To, że dostajemy S B C-ki codziennie, nie znaczy, że nie dostaniemy też czegoś w paczkach w ten piątek. Kto wie, zbliżamy się do takich świąt świąt, więc możliwe, że jej znowu coś wypuści. Jeśli wypuści nowe karty, no to wiadomo jak to jest. Możemy znowu zobaczyć crash. Wiem, że to już jest nudne, że co piątku go mamy, ale kto wie, zobaczymy, zobaczymy. Mówię, jeszcze w kolejnych filmach do piątku będę się o tym wypowiadał, jak będę wiedział, jak będę znał więcej informacji. No i co, ludzie? Ludzie moi drodzy, to by chyba było na tyle. Stream. Miałem zaznaczyć na samym początku filmu, oczywiście powiem na koniec, czyli za późno. Stream będzie dzisiaj chyba, chyba dzisiaj się odpalę, nawet po tym filmie niedługo, czyli jeśli teraz mamy, znaczy ja mam czternastą czterdzieści, to myślę, że tak do szesnastej powinienem się odpalić, ale dzisiaj raczej krótszy streamek, wieczorem chcę mecz Borussii obejrzeć, więc, więc zobaczymy.
Jak długo się odpalę. Ale tak, powinienem się dzisiaj pojawić na Twitchu. Przepraszam, że wczoraj mi nie było, zasnąłem strasznie wcześnie, próbowałem się przestawić jak zwykle, no i w miarę mi się udało, żeby funkcjonować o trochę wcześniejszych godzinach i dla siebie samego, i dla Was. Więc tak, dzisiaj streamek, no będzie, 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 będzie streamek. Jak to obejrzycie, to obserwujcie Twitcha, wiecie gdzie macie adres. Wpadnijcie jeszcze na Discorda, jak kogoś nie ma z Was, tam zawsze sobie gadamy o Fifie. Jeśli nie ma filmu albo nie ma mnie na Discordzie, to zawsze możecie sobie z innymi użytkownikami Fify, można tak powiedzieć, <laughs> możecie sobie pogadać, możecie też pogadać ze mną, więc, więc zapraszam serdecznie na Discorda, link macie oczywiście pod tym filmem. Jeszcze jedną rzecz miałem wspomnieć. A, pytacie też o footswapy. Czy footswapy wyjdą od razu po skończeniu się obecnych footswapów? Mi się nie wydaje, ponieważ te footswapy, z tego co mi wiadomo, wyszły w połowie sezonu, to pewnie kolejne nie wyjdą ze startem nowego, czyli właśnie w piątek, tak? Wątpię, żeby dali nowe w piątek, ale kto ich tam wie? Kto ich tam wie? Może właśnie po to, że, żeby chcieli nas nahypować albo skraszować niektóre ikony, to może i zrobią w piątek, ale mi się wydaje, że raczej trzeba jeszcze poczekać jakieś osiemnaście dni, bo oni raczej w połowie sezonu albo nawet trzydzieści dni po chyba wypuścili tą serię. Tego nam nie powiedzieli, kiedy wypuszczą drugie Icon Swapy, ale mi się wydaje, że w piątek bym się ich nie spodziewał, to będzie raczej za te osiemnaście dni, czyli już po nowym roku, jak mnie kalendarz nie myli. Ale kto wie, no zobaczymy. Ale, ale no nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, że były w piątek. Zobaczymy, zobaczymy, guys. Co jeszcze? Kurczę, jeszcze jedną rzecz chyba miałem wspomnieć oprócz icon swapów, ale no nic, jak coś mi się przypomni, to jak zwykle wiecie, będę w komentarzu też dla Was, więc jeśli będę w komentarzu dla Was. Zauważyłem, że jak za długo już nagrywam, to już zaczynam coraz głupsze rzeczy gadać, więc spokojnie już kończę. Tak jak mówię, dzięki ogromne jeszcze raz za oglądanie, dzięki za to, że w ogóle przebiliśmy dwa tysiące subskrypcji już jakiś czas temu, zapomniałem Wam podziękować. Dzięki Wam, więc dlatego mówię, dzięki Wam serdeczne za to, naprawdę kanał się rozwija dość szybko i jesteście kochani, że oglądacie, że lajkujecie przede wszystkim i że właśnie komentujecie, bo wiadomo, to pomaga w zasięgach na YouTubie, a także przy okazji rozwija się Twitch, co też jest super, bo ja bardzo lubię transmitować na żywo, mimo że nie zawsze mam czas i energię, ale, ale staram się być jak najczęściej, tak więc no mówię, zapraszam na Twitcha dzisiaj, zapraszam na Discorda, to co zwykle. Mam nadzieję, że powiedziałem dzisiaj Wam kilka ważnych informacji i pomocnych. To by było na tyle. Do następnego.